Siemanko widzowie, z tej strony mateon18, a to jest kolejny odcinek z gry Need for Speed Heat. Przemalowałem sobie mojego Mercedesa poza odcinkiem. Teraz ma, tutaj tak słabo widać, bo jest noc, ale teraz ma tutaj takie jakby naleciałości złote. Pokażę wam w dzień bardziej to auto, bo bardziej to widać. Tutaj Chidori, to wszystko z Paybacka są marki. I drużyna Diamond Block też jest z Paybacka. Jak ktoś grał, to wie. No i tutaj jest kolor złoty. Na drzwiach i tutaj tył. No. Tablica rejestracyjna też jest odpowiednia. <laughs> Mateon. Zostawcie suba oraz lajka, gdyż motywuje mnie to do nowych produkcji. No i tak wygląda autko. Klocki hamulcowe też są złote. No i tak to mniej więcej wygląda. W dzisiejszym odcinku porobimy sobie misje nocne, fabularne oraz pofarmimy trochę pieniędzy. Chociaż i tak już stoję dobrze w tej grze, bo niedługo dobiję <laughs> pół miliona i można by było zrobić jakiś samochód do driftu też. To wam mogę obiecać, że będzie to w odcinkach następujących, które będą się ukazywać. No to wychodzimy z tego trybu zdjęć. Tak się ustawiłem na tej rampie. O! I właśnie, nie powiedziałem wam jednej rzeczy. W miejscu tym na mapie jest do odebrania darmowy samochód, więc gracze, moi widzowie, ci co grają w tą grę, możecie sobie odebrać. Ja jeszcze nie wiem, jakie to auto. Gdyż nie chciałem sobie spoilerować. Aston Martin DB11 Valant 19, chyba tak to się czyta. Jak coś, to poprawcie mnie w komentarzu.
No i dobra, siedzimy w nim teraz. Tak chciałem kupić tą.
Niezłe kółka. Klient jest członkiem ligi, więc ma wysokie oczekiwania. Musisz dać z siebie wszystko, jeśli chcemy mieć jakiekolwiek nadzieję na namierzenie skradzionego auta. Znamy już miejsce, do którego zabrali DB5. Mam kontakt, który pracuje w ochronie tego budynku. Zabezpieczył materiały z kilku kamer. Ty musisz je tylko zdobyć. Nasz chłopak chce mieć pewność, że zrobi to ktoś kompetentny, więc najpierw trzeba zrobić małe show.
Tak się prezentuje nowa fura. Podjadę pod światło, żeby lepiej było widać. Na którym jest poziomie? 210. Mój Mercedes jest na poziomie 300. Ale i tak dobrze się zbiera. Chociaż ja bym wolał mojego Mercedesa na razie wziąć. Ale tuning tej furki postaram się, żeby był na kanale. No to teraz to mamy zablokowane. F1 McLaren. To teraz gdzie jedziemy? Chciałem robić misję dla Any, ale chyba dla tego gościa też jest misja. To jest drift, to nie, bo nie mamy driftowozu. Dobra. Tak więc widzimy się po cięciu. Kiedy dojadę już na misję, to tutaj. Misja kampanii. No, tutaj piszę, że 210, ale mój Mercedes ma 300, więc widzimy się po cięciu. Dobra, dojechałem już na misję kampanii i możemy ją zacząć. Jestem z tobą. Zobaczymy, co się wydarzy w fabułce.
Jesteś tu?
Tak. Uznałam, że pora sprawdzić, co potrafi to cacko.
Jestem, jestem.
To nie był wóz waszego ojca? A co Lukas na to?
To też mój samochód. Dream Killers porządnie podkręcą dziś tempo. My też musimy.
Po to tu jesteśmy.
Pamiętaj, jak nam dobrze pójdzie, Liga musi dać nam szansę. Ale bez stresu. Pomogę ci, jeśli ty pomożesz mnie.
Dobra. Więc jedziemy. Musiałem szybko sprawdzić, czy mi się
Kocham ryk tego silnika. Dzięki, staruszku.
nagrywa dźwięk.
To się nazywa bryka!
<laughs> Mój Merol i tak lepszy. 319 poziom, więc jest git. Dobry samochód. Jeden z lepszych zakupów, jakie zrobiłem w tej gierce. Postaram się też, żeby...
Ta bestia musi się najpierw obudzić.
Aj, wpadłem w poślizg. Postaram się też, żeby pada nie było słychać na odcinkach. Postaram się mniej katować go. <laughs> Jak to niektórzy mówią, moi koledzy. Ała, wypadłem z trasy.
Jedź dalej, dogonię cię!
Miałem zaledwie 5 dni przerwy od tej gry, a już umiejętność jazdy spada.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Do wszystkich jednostek. Na Edgewood Valley trwa wyścig. Jadą na wschód w kierunku toru wyścigowego.
Aha.
W porządku, słyszę centrala, tu show.
Policja nas namierzyła.
Przyjąłem. Jadę tam.
Chyba mamy towarzystwo.
Jadę na prawy pas, żeby się nie rozbić.
Ty w żółtym Camaro, zatrzymaj się!
Znowu ten dupek!
Nie no.
Hej, ja cię znam! Zatrzymasz się, czy mam zrobić to za ciebie?
Zmywam się, przejadę w poprzek trasy.
A co z wyścigiem?
To koniec, ten gliniarz nie odpuszcza. Możesz mi pomóc?
Pomożemy z chęcią.
Jesteśmy ekipą.
Dość! Kończymy ten wyścig. Wszyscy rozjechać się!
Dawaj Mercedes. Pomóżmy Annie. Elo.
Mogę tak całą noc!
Uważaj!
Zatrzymaj się! Potraktuję cię łagodnie, obiecuję!
Oj, nie w ten samochód uderzyłem. Oj, znowu. Cofniemy się. Dobra.
Zaczynasz mnie irytować!
Może pożyczenie auta taty nie było dobrym pomysłem.
Nie każ mi rozwalać tego podwozia!
Nic nie będziesz mi tutaj rozwalał, policjancie, bo ja ciebie rozwalę.
Nie mogę znowu utknąć w podwozu!
Elo.
Wycofaj się!
Nie.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzyma.
Co się tam dzieje? Tam pojechali. Szkoda, że ja nie mam wyznaczonym na mapie trasy.
To Auto nie nadaje się do takiej jazdy.
Wiem o tym.
To auto ma już swoje lata.
Ej, goń mnie! Nie ją, mnie.
Tak po prostu mnie olewasz? Wracaj tu!
No nie olewam, jadę, jadę. Ale...
Myślałam, że mi pomagasz.
Kurde.
Pomyśl o aucie! Długo tak nie pociągnie!
Czemu ja w niego nie mogę trafić?
Chciałam ucieknąć z bagażnika.
Będziesz tego żałować!
Dobra.
Każdej swojej decyzji!
Dobra, odciąłem go. I co teraz? Wróć bezpiecznie do garażu, dobra. Także ciśniemy do garażu. Siemano. <coughs> Sorry widzowie. Trochę jestem przeziębiony. Spokojnie, to nie jest wirus. No i dobra. Co nas teraz czeka?
Walka oddziału pościgowego z rosnącą liczbą kierowców wyścigów ulicznych sięgnęła ubiegłej nocy zenitu. Mieszkańcy miasta ujrzeli niecodzienny widok. Setki banknotów wypełniły nocne niebo, zmuszając oddział pościgowy do postawienia sobie trudnych pytań.
To, co się wydarzyło, było zaplanowane. To jest próba oczernienia mojej jednostki. Dlaczego? Bo jesteśmy skuteczni.
W ogóle nie jesteście skuteczni, tak wam powiem.
Przyznaję, na niższych biegach stęka. Ale jak już się rozpędzi, <laughs> stary, to pieprzony potwór.
Aha. Będzie spina.
Jesteś wściekły.
Myślisz? Mirra jest to.
Biedne Camaro.
Słuchaj, powinnam ci powiedzieć, ja na...
No raczej, że powinnaś. Nie miałaś prawa tego robić, Anna. Rozumiesz?
Pójdę już.
Nie.
On był też moim ojcem, wiesz? A gdybyś zapomniał, auto miało służyć do ścigania.
To ma być ściganie?
Było, póki nie zjawił się ten gliniarz.
Robisz to, co robisz. I co? Oni zjawiają się zawsze. Naprawdę chcesz sobie zrujnować życie?
Chcę w końcu coś w życiu osiągnąć. I idzie mi naprawdę dość dobrze.
Dobrze. To jest dobrze? Auto wygląda, jakby rozwalił je jakiś debil. Jakiś debil bez mózgu.
Bardzo ci dziękuję. Nie muszę słuchać wywodów łamagi, który boi się wsiąść za kółko. Ścigamy się! Zadzwoń, jak sobie przypomnisz.
Już wiem, co czuł mój staruszek.
Mogę pomóc?
Dalej. Pomoc się przyda. Potrzebujemy części.
No to co, trzeba je jakoś zdobyć może? W wyścigach?
O, w mordę.
No nie wygląda to autko najlepiej. Tak więc ukończyliśmy misję fabularną. Weźmy... A czekajcie. Co mamy dalej? Misja kampanii, przyjaciel w potrzebie. Okej. Trzeba mieć samochód pod wyścig oraz dzień. To wybieramy się na tą misję. I zobaczymy, co nas czeka tam.
Jest takie miejsce na wybrzeżu. Złomiarze handlują tam rzadkimi częściami. Wiem, że mają maskownicę do Camaro 67. Problem w tym, że nie chcą jej sprzedać. Możesz tam podjechać i ich przekonać?
Żaden problem.
Dzięki. A, no i warto wiedzieć, że nie lubią zbytnio korzystać z dróg. Lekko podrasowałem auto i posłałem je tam. Nie musisz wracać na piechotę.
Dobra. Już teraz nie będę robił cięcia, bo mamy garaż tam odblokowany. Jest szybka podróż. Udał się im ten Need for Speed, naprawdę. Ale obczajmy jeszcze szybko ten wyścig. Czy to nie jest przypadkiem offroad? Nie, to jest wyścig na wyścig i asfalt. Więc spróbujmy coś ugrać. Omijam tego policjanta szerokim łukiem, aby to nie było offroad.
Lukas rozmawiał z tobą o maskownicy do klasycznego Camaro?
Mówiłem mu, że na zbyt długo wypadł z gry. Ja zawsze uważam, z kim robię interesy.
Mogę jakoś zmienić twoje zdanie?
Jasne. Najpierw mnie pokonaj.
Tylko czym? Na pewno nie moim Mercedesem. A, mamy Subarkę. Aż zrobię zdjęcie tej Subarki, bo jest bardzo fajnie zrobiona. Wśród tych widzów ładnie to wygląda. Może jakoś zacznę w końcu robić swoje miniaturki? Dobra.
Miał więcej do zaoferowania niż ten niemrawy mechanik.
Jak ty mówisz o moim koleżce? Rozwalę cię. Spychamy się, nie żałujemy. Bo jak dobrze wiecie, Mateon 18 bardzo lubi się bić z przeciwnikami.
Dobrze wygląda ten offroad, nawet mi się podoba.
To nie potrwa długo!
A dobrze, że nie muszę go jechać Mercedesem. Bo to by było całkiem. Często odnoszę się tutaj do Paybacka i tutaj też się odniosę. Offroad w Paybacku to był dla mnie katorgą. A tutaj jest nawet całkiem przyjemny. No więc... Tylko co?
To jak zabawa w kotka i myszkę!
Tylko w Paybacku był lepszy drift. Tutaj mi się mniej podoba ten drift. Ale i tak muszę zrobić projekt jakiś... Projekt jakiegoś driftowozu. Będą też streamy, ale to za niedługi czas. Może za jakieś 2-3 tygodnie i oczywiście w weekendy. Bo ledwo jestem w stanie odcinek nagrać w roku szkolnym.
Tym razem ci się przyfarciło!
A co dopiero robić streama. Więc tak... No i dobra. Dubluję ich nawet, więc... Chyba jednak ustawię ten trudny poziom.
Niezła jazda. Pewnie chcesz za to maskownicę.
Tak, dawać mi maskownicę. A jeszcze kasę nawet dostałem.
Hej! Co to ma być?
To nie jego wina. Kazałam mu spadać.
Co? Czemu?
Co żeś zrobiła?
Tak jak powiedział. Zawsze uważam, z kim robię interesy.
A kim ty jesteś?
Osobą, na której miałeś zrobić wrażenie. Maskownica jedzie do garażu Rivery.
Kto ci powiedział, że tam przebywam?
Apka w twoim telefonie to nie tylko policyjny skaner. Cóż, na pewno nie dla mnie.
Zhakowałaś ją?
Stworzyłam ją. Znajdę cię, gdy będzie trzeba.
Aha.
No dobra. Dobra, jest mój Mercedes teraz. I co mam dalej robić? Na to się nawet na razie nie patrzę. Wróć do garażu. Muszę się patrzeć właśnie na te cele kampanii. Garaż. I lecimy. Proszę, Mateon, nie wpakuj się w tego policjanta. Proszę. I w budynek też. Mógłbyś się nie wpakowywać. Dobra, nie goni mnie na szczęście. Gdzie ten garaż? Tutaj? Nie no. Dobra, tutaj.
Hej, przyszła ta maskownica. Zdaje się, że wycieczka się udała. Dzięki.
Na zdrowie. Czy mam coś jeszcze do roboty? Misja dla Any. Zrobimy jeszcze tą misję dla Any. Czy ja nacisnąłem dzień? Dobra widzowie, tak więc zrobimy tą misję dla Any.
Pora na kolejne spotkanie. Mam propozycję korzystną dla obu stron. Będę czekać.
I to będzie już koniec odcinka po tej misji. Więc także szybka podróż. I jedziemy. Niedostępne w nocy? Naprawdę.
Nikt nam nie wręczy zwycięstwa na tacy. Trzeba na nie zapracować.
Z tego, co słyszałem od tutejszych ekip, robi się gorąco. Uważaj na siebie.
Wiem. Zawsze uważam na siebie. I zawsze się wpakuję w jakieś kłopoty. To jest zawsze i w każdej grze.
Tak więc szybka podróż. Te ekrany wczytywania to wam będę darował, bo gierkę mam na HDD-ku i właśnie może to tak trochę dłużej się wczytywać niż na przykład jakby miały na dysku szybkim SSD. Więc ekrany wczytywania będę wam darował i je wycinał. Propozycja. Rozpoczynamy.
Gdzie on jest? Wystawił nas?
Hej!
Super, jeszcze tego nam trzeba. Czekaj, te SMS-y to nie ona, co?
Zaraz się dowiemy.
A, tam pieprzyć to.
Nie chcesz odzyskać auta?
Chyba nie, Torres. Widzieliśmy was z kasą i wiemy wszystko o waszych przekrętach. Chcesz z nami pogrywać? Przemyśl to.
Ten numer, który wykręciliście, to błąd. Nie pomyśleliście, czyja to forsa? Bo ten ktoś jest teraz mocno wkurzony.
Kto?
Nie kto, nie będziemy z nią gadać.
Frank Mercer. Chce was znaleźć i zabić.
Ta? To wybieraj mniej ruchliwe miejsca.
Myślisz, że po to tu jestem? Ja tego nigdy nie chciałam. To przegięcie, on też przegiął. Trzeba go powstrzymać.
To nie twoja robota?
Złożę raport i co dalej? Myślisz, że nie ma ludzi, którzy go kryją? Od środka nic nie zdziałam, ale wy... Nie spodziewa się.
Słuchaj, tak mi przykro, że twój szef jest dupkiem, ale chyba nie skorzystamy. Dzięki.
Co z bratem? Też tak myśli?
Hej, zaraz, zaraz, zaraz. On nie ma z tym nic wspólnego. Rozumiesz?
Słuchaj, ta sprawa nie zniknie. Rozumiesz? A ja nie mogę go wiecznie zwodzić. Musicie działać i to szybko. To jedyne wyjście.
To co robimy?
Teraz? Musimy się pożegnać. Wyślę wam namiary.
Co? Po co?
Wiozą towar. Sami zobaczycie. Reszta to wasza rzecz.
Dobra, mam wiadomość. To chyba przy porcie. Przyjedź jak najszybciej.
Gdzie jedziesz?
Chcę dowiedzieć się wszystkiego o Torres. Musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia.
Dobra, to już jechać będziemy tam w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. O, i miałem wam pokazać, jak wygląda Mercedesik w dzień. Więc tak autko wygląda. Taki mat ze złotym. Myślę, że się przyjmie. I chyba nie będę go już przemalowywał. Zostanie tak na zawsze, bo mi bardzo się podoba. A pozostałe projekty tego Mercedesa nie podobały mi się. Tak więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Dzięki za oglądanie i cześć.